Witajcie! Ja jestem Dawid dwanaście, a to jest drugi sezon CubeHard News. No i wystartowaliśmy. Dajcie nam znać, czy podobał wam się start. Udało nam się w końcu wystartować w wyznaczonym czasie. Przebiliśmy nasz licznik, jest było ponad tysiąc pięćset osób. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że nas odwiedziliście. Pierwszymi gildiami założonymi na serwerze były gildie Lizu, A W i N M D. Zobaczmy, co u nich teraz. Połączmy się z naszym reporterem w terenie.
Halo, halo, słychać mnie? Halo?
Halo, jestem? Halo, już? To już? Halo. No, witajcie, znajdujemy się na kuboidzie gildii Lizu. Jak widzimy właśnie tutaj e, Nevix to szef jeden dwa jeden zabija Endermany. Tutaj to jest pierwsza gildia założona na serwerze, także jak widzimy dzisiaj rano gildia e, wygląda coraz ładniej. Już tutaj widzimy, zaczynają budować coś, żółwia już kuboid ruszony. Także tu widzimy gildię całą, już się zbierają na górze, nie wiem po co. Ale się, oj, przepraszam. E, no, gildia tutaj jest, jak widzimy, nocnym Marek sześć dziewięć skopuje. Kuboid jest prawie gotowy, ale przejdźmy do następnej gildii. No, znajdujemy się teraz na terenie gildii A W E. Jest to druga gildia założona na serwerze. Jak widzimy, sobie wyrównali cały tutaj teren. Zbudowali prowizorycznego, pięknego żółwia na drzwi drewniane. Także oni się tutaj rozbudowują, więc jest kozak. A teraz sprawdźmy, co tam na dole mają może. Może tam się schowali. Witajcie, znajdujemy się w gildii A W E. Jesteśmy w środku, tutaj widzimy graczy, którzy się zebrali. Teraz patrolujemy ich windami. Patrz. To jest, to jest super opcja. No, gracze są strollowani. Jak widzimy, wykopali bardzo ładny tutaj teren. No, lecimy do następnej gildii. A teraz znajdujemy się pod gildią N M D. Jest to trzecia gildia założona na serwerze. Jak widzimy, mają tutaj żółwia już przygotowanego. Tak samo obudowywali sobie bambusami tutaj kuboid. Myślę, że to jest ciekawe. No i jak widać cisną. Także mam nadzieję, że wy też ciśniecie i będziecie tutaj kozaczyć na serwerze. Jesteśmy z powrotem. Ostatnim zwycięzcą konkursu na stronie został Dinach jeden trzy trzy siedem. Nie zapomnijcie o konkursach właśnie na stronie, weźcie w nich udział, bo naprawdę ciekawe coiny są do wygrania. Tak samo zachęcamy na nasz Discord, bo jest tego też tam dużo. Też dużo konkursów się pojawiają. A za piętnaście dni startuje turniej Build Battle. Nie zapomnijcie się zapisać.
Już dzisiaj od trzynastej uruchomiliśmy możliwość otwierania magicznych skrzyni Księg Mocy, a od siedemnastej na spawnie pojawi się enchant. O osiemnastej włączamy mikstury i beacony na pierwszy poziom i ujawnimy wam gildię na stronie, także nie zapomnijcie wejść na stronę i zobaczyć. Jutro od trzynastej będą uruchomione zrzuty, które będą co trzy godziny. Także będzie co robić. Ja jestem Dawid dwanaście, a to było CubeHard News.